Witajcie w 57. odcinku podcastu, który jeszcze cały czas nie ma tytułu. Mówię o rynku motoryzacyjnym, o polskich ogłoszeniach, czyli o samochodach, które pojawiają się w polskim internecie. Zasadniczo strona zdzis.com dysponuje know-how, które polega na tym, że codziennie powstaje raport, w którym pojawiają się samochody, które pojawiają się na rynku motoryzacyjnym. Nie są to wszystkie samochody, ponieważ nie są to samochody typowo użytkowe, tylko są to samochody z nastawieniem inwestycyjnym, raczej klasyki albo przyszłe klasyki. To jest raport z 18 kwietnia. Znalazło się w nim 115 ogłoszeń i 21 jest już nieaktualnych, w związku z tym 18% ogłoszeń jest już nieaktualnych. To jest całkiem dobry wynik, w sensie jest ich całkiem sporo. I zaczynamy od razu z grubej rury. Pierwszymi dwoma samochodami, które zeszły na pniu, czyli które się już nie ładują, to jest 911 i M5. I były one w cenach niecałych 100 tysięcy, to jest bardzo mało generalnie. 95 600 i 72 tysiące za oba te samochody i oba są już nieaktualne. Następny to ta Syrena za dychę, 105. Ona również jest już nieaktualna. Później Audi 80 w kupecie, nie w kupecie, tylko przepraszam, w cabrio. Zdaje się ta, 2,6 litra. 25 800 i jest już nieaktualna. Później Peugeot 407, 15 900, to jest kupeta, 2,7 litra i on też już jest nieaktualny. Później Dodge Ram. Sprawdźmy, czy to ten na pewno. Tak, Dodge Ram 1500 z 70 roku za 20 900. Tutaj nie wiem, może ktoś na Restmoda, może ktoś do remontu, trudno powiedzieć. A może ktoś na części go kupił. Później następny samochód to Wrangler. Tu bardzo ciekawy. W116 450 SEL z silnikiem 6,9 litra. Nie było za bardzo większych silników. To był największy montowany seryjnie silnik w tych samochodach. I generalnie to jest chyba największy seryjny silnik od Mercedesa. 6,9 litra. W108 miały 6,3. Tutaj W116 ma 6,9. 7-litrowe silniki kojarzę, ale po pierwsze było ich co kot napłakał, a po drugie nie były do końca seryjne, bo to raczej AMG po rozwierceniu. Także no, tutaj gratka. Trochę się dziwię, to ogłoszenie się jeszcze ładuje, także można sobie pooglądać.
Następny samochód to Wrangler. Szukamy, o, ten Wrangler. 69 tysięcy z 4-litrowym silnikiem. Trochę porobiony z tego, co widać, i on się już nie ładuje. Później Saab 9.5 Aero, przepraszam, 9.3 Aero, 22 tysiące złotych i ogłoszenie jest już nieaktualne. Następny to ta Celica z 80 roku. Ona również jest już nieaktualna, 16 tysięcy złotych. Później Nissan Terrano za dychę. Następnie Kadett z 72 roku na czarnych blachach, 3900. RX-8 35 tysięcy. To jest generalnie całkiem sporo jak za RX-8, więc może one zaczynają nabierać ceny, może ktoś po prostu zdjął ogłoszenie, a może był świeżo po remoncie silnika, także może ktoś był skłonny zapłacić za to, że auto jest po remoncie, no bo te silniki albo są po remoncie, albo są przed remontem. Tak szczerze mówiąc. Potem SLK. SLK 230. Ten 29 900, 200 koni, więc na kompresorze. Zresztą tu jest napisane kompresor. Potem S8. To nie jest jedyny GTR. Jeszcze będzie jeden i <laughs> jeden zszedł na pniu. No to jest S8. 69 900, tutaj 5,2 litra, więc silnik, który również trafił do Lambo. Potem G500. To G500. Kurde, to jest aż niemożliwe, żeby w tej cenie ten samochód szedł na pniu. Jeszcze niedawno G55 można było trafić. Także nie wiem, może ktoś zdjął ogłoszenie, z drugiej strony przebieg i folia, no... Nie wiem, co o tym sądzić. Potem całkiem ciekawy dwulitrowy 147-konny silnik w Mazdzie 323F. Trochę gratka, tylko dla mało kogo. 6000 zł, lekko ponad. Później Poldek w Karo. Za ile zszedł Poldek w Karo? Teraz się zgaduj, wymyśl sobie tą liczbę i zaraz zobaczymy. 4000 zł. Czarne blaszki. Później GTR, o którym przed chwilą wspominałem, 238 tysięcy, 500 kunia ponad. Także no, trochę klasyk już myślę, ponad 10 lat ma.
Teraz przechodzimy do ostatniej trójki. Vectra. Niby taka zwykła Vectra, ale 2 litry 136 koni to nie był najbardziej oczywisty silnik w tych samochodach. 3900. Potem SL600. Tu ten samochód już był w raportach, tu macie notkę. Także 600 V2, V12 175 tysięcy z przebiegiem 41 tysięcy złotych, 41 tysięcy kilometrów albo mil, nie wiem. Te światła świadczą o tym, że to mogą być mile. I ostatni samochód, który jest już nieaktualny, to Nissan 200 SX 98 tysięcy. I no, widać, że jakaś specka do driftu. Tutaj bardzo ciekawy samochód Audi S2. Rzadko się pojawia w polskich ogłoszeniach. Myślę, że kurde, może kilkanaście takich jeździ po Polsce, wątpię, żeby więcej. No dobra, to by było na tyle. Kupujcie sobie konta premium. Generalnie zablokowaliśmy wszystkie raporty prawie, więc cała strona jest za paywallem. Trochę to jest walka o przetrwanie. Jeżeli Was te raporty ciekawią, chcecie, żebyście powstawali, chcecie, żeby powstawały, to niestety, ale musicie za nie płacić. Jeżeli nie będziecie za nie płacić, to one nie będą powstawać. Także do zobaczenia jutro w następnym odcinku. Cześć!